Witam Państwa w naszym kolejnym filmie, który zapoczątkuje cały cykl filmów pod wspólnym tytułem Konfrontacja technik wędkarskich. W filmach tych będę konfrontował, porównywał różne metody wędkarskie, zarówno ogólnie, teoretycznie, jak również w praktyce na konkretnych łowiskach i pod kątem konkretnych gatunków ryb. W dzisiejszym filmie porównamy feeder z odległościówką, a naszym kryterium będą najważniejsze cechy użytkowe tych dwóch bardzo popularnych technik. Zatem zaczynamy. Naszym pierwszym kryterium będzie odległość łowienia. W zależności od potrzeb odległościówką skutecznie możemy łowić na odległości dwunastu do sześćdziesięciu metrów od brzegu, przy czym optimum to dwadzieścia do trzydziestu pięciu metrów. Odległość łowienia zależy przede wszystkim od gramatury spławika oraz średnicy żyłki. Im cieńsza żyłka i im cięższy spławik, tym rzut będzie dalszy. Feederem możemy osiągnąć naprawdę imponujące odległości rzutu, które zależą od wielkości i kształtu koszyka oraz średnicy żyłki głównej. Oczywiście im większa gramatura koszyka i im mniejsza średnica żyłki, tym rzut będzie dalszy. Do dalekich rzutów używa się specjalnych koszyków w kształcie pocisku o idealnie centrycznej budowie. Dalsze rzuty daje również zastosowanie plecionki, która jest dużo cieńsza od żyłki przy tej samej wytrzymałości. Reasumując, kryterium, jakim jest odległość, wygrywa zdecydowanie feeder, także mamy jeden zero dla feedera. Jedną z najważniejszych rzeczy w wędkarstwie jest precyzja. Dokładne podanie zanęty, a później dokładne umieszczenie w tym samym miejscu przynęty jest często kluczem do wędkarskiego sukcesu. Dlatego w naszym porównaniu nie może zabraknąć właśnie tego kryterium, czyli precyzji łowienia. W przypadku odległościówki precyzyjne łowienie waglerem wymaga sporo wprawy, a nawet doświadczony wędkarz ma problem, aby zarzucić zestaw zawsze w pole o promieniu jednego metra. Jeśli chodzi o to kryterium, feeder wydaje się najdokładniejszą, najbardziej precyzyjną techniką wędkarską. Nowoczesne koszyki feederowe do precyzyjnego łowienia plus doświadczenie wędkarza dają niesłychaną precyzję rzutu. Dobry wędkarz z odrobiną wprawy potrafi rzucać w koło o średnicy wiadra na odległość czterdzieści lub pięćdziesiąt metrów. Czyli kolejny punkt dla feedera.
Wszelkie łowiska wędkarskie to przede wszystkim otwarte przestrzenie bardzo mocno narażone na podmuchy wiatru. Wiatr jest jednym z najbardziej uciążliwych czynników atmosferycznych, jakie towarzyszą wędkarzowi. W związku z tym nie może go zabraknąć również w naszym porównaniu. Precyzja łowienia w wietrze to nasze kolejne kryterium. Nawet najcięższy wagler ma stosunkowo dużą powierzchnię, dlatego jest bardzo podatny na podmuchy wiatru, które potrafią go przesunąć nawet o dwa metry, zwłaszcza kiedy wędkarz nieumiejętnie zahamuje zestaw. W związku z tym wiatr ma ogromny wpływ na precyzję łowienia odległościówką. Całkiem inaczej rzecz ma się w przypadku feedera. Kompaktowy koszyk o małej powierzchni prawie nie reaguje na podmuchy wiatru, jeśli wędkarz prawidłowo wykona rzut i hamowanie zestawu. Biorąc to pod uwagę, przyznajemy kolejny punkt dla feedera. Zarówno odległościówka, jak i feeder nie obędą się bez nęcenia. Dokładne, precyzyjne nęcenie jest jednym z najistotniejszych elementów obu tych technik, w związku z tym precyzyjne nęcenie będzie kolejnym naszym kryterium. W przypadku odległościówki nęcimy procą lub jeśli kto woli i ma fizyczne możliwości, może nęcić ręką. Nęcenie tymi sposobami jest zdecydowanie najmniej precyzyjne ze wszystkich, nawet jeśli wędkarz jest wyjątkowo wprawnym procarzem. Nęcenie feederem to wprowadzenie do łowiska zanęty za pomocą koszyka zanętowego. Na początku możemy użyć większego koszyka, nazywanego często koszykiem szklanką, aby w łowisku znalazła się większa ilość zanęty. Jeśli mamy właściwie zablokowaną żyłkę na kołowrotku, osiągniemy precyzję nęcenia nieosiągalną w żadnej innej technice. W związku z tym kolejny punkt dla feedera. Choć jak do tej pory nasze porównanie wypada dość nokautująco na rzecz feedera, to jednak są elementy, które bardzo mocno przemawiają za odległościówką. Zdarzają się sytuacje nad wodą, kiedy w łowisku mamy dużo dużych i bardzo głodnych ryb. Aby wyjść naprzeciw ich oczekiwaniom, zgodnie z zasadą, że do pustego stołu nawet żebrak nie zasiądzie, musimy w łowisku umieścić bardzo dużą ilość zanęty. I jeśli łowimy odległościówką, nie ma z tym problemu. Bierzemy procę, możliwie jak największą, jak najmocniejszą i w ciągu niedługiego okresu czasu jesteśmy w stanie wszczelić dziesięć, dwanaście, a nawet dwadzieścia litrów zanęty.
Zgoła odmiennie wygląda sytuacja w przypadku feedera, gdzie jesteśmy bardzo mocno ograniczeni wielkością koszyka. Nawet mając do dyspozycji największy koszyk typu szklanka, nie jesteśmy w stanie w tak krótkim czasie umieścić w łowisku tak dużej ilości zanęty, jak ma to miejsce w przypadku odległościówki. W związku z tym mamy pierwszy punkt dla odległościówki. Nasze kolejne kryterium nazwałem ciche łowienie. W wielu przypadkach, kiedy łowimy duże ryby, zwłaszcza na płytkiej wodzie, istotnym jest, żeby nie hałasować. Hałas powoduje, że duże ryby są podejrzliwe, płochliwe i potrafią odejść na bardzo długo od nęconego miejsca. W przypadku odległościówki możemy wrzucić dziewięćdziesiąt procent czy nawet całą zanętę na początek i powstrzymać się od donęcania aż do samego końca naszego łowienia, naszej sesji. W przypadku zestawu zarzucamy go dużo dalej, po czym cichutko wciągamy kołowrotkiem w nęcone miejsce. Nie mamy takiej możliwości w przypadku feedera. Koszyk wpada w łowisko zawsze z hałasem, dlatego w płytkim łowisku przy płochliwych rybach łowić feederem będzie nam bardzo ciężko. Mamy zatem kolejny punkt dla odległościówki. Ogromny wpływ na pewność i płynność brania ma opór, jaki zestaw stawia rybie. Jeśli jest on nienaturalny i zbyt duży, ryba wypluwa przynętę i nie sposób ją zaciąć. W przypadku odległościówki zestawy są subtelniejsze, a opór postopniowany za pomocą śrucin, dzięki czemu ryby pewniej pobierają przynętę. W przypadku feedera zestaw jest dużo mniej subtelny, a obciążeniem jest stosunkowo duży koszyk. Ryba, pobierając przynętę, czuje duży opór koszyka lub szczytówki, której napięcie daje również spory opór biorącej rybie. W kryterium delikatność zestawu punkt dla spławika. Kolejna dyscyplina to prezentacja przynęty. Odległościówka daje nam sporo możliwości prezentacji przynęty od łowienia z opady począwszy, poprzez przepływankę, łowienie nad dnem i jeszcze kilka innych metod na łowieniu na stopa kończąc. Dużą zaletą odległościówki jest możliwość zmiany sposobu prezentacji przynęty podczas łowienia. Łowiąc feederem mamy do dyspozycji praktycznie jedną prezentację przynęty, która nieruchomo leży na dnie. Choć sposób ten jest bardzo skuteczny na duże leszcze, to jednak jest to spore ograniczenie, jeśli porównać do tego, co w kwestii prezentacji przynęty oferuje nam odległościówka. W związku z tym kolejny punkt dla spławika i odległościówki.
Naszym kolejnym kryterium jest łowienie stoni. Często się zdarza, że przy dnie brakuje tlenu i ryby podnoszą się w pół wody bądź wręcz zbierają przynęty z powierzchni. Odległościówka oczywiście daje nam możliwość zmniejszenia gruntu i łowienia z pół wody, delikatnie pod powierzchnią, czy nawet z samej powierzchni, jeżeli użyjemy przynęt pływających. Natomiast w przypadku feedera pozostaje nam jedynie łowienie z samego dna. W związku z tym tutaj kolejny punkt dla spławika i odległościówki. Najbardziej widowiskowym elementem wędkarstwa jest na pewno branie, dlatego nie może go zabraknąć również w naszym porównaniu. W przypadku odległościówki branie sygnalizuje spławik, który topi się lub wystawia. Przy fali, która często występuje na jeziorach, delikatne brania mogą być ciężkie do zauważenia, zwłaszcza jeżeli łowimy na dużych odległościach. W przypadku feedera brania sygnalizuje ruch szczytówki. Jeśli zastosujemy plecionkę lub mało rozciągliwą żyłkę, brania są doskonale widoczne, nawet jeśli łowimy na bardzo dużej odległości od brzegu. W związku z tym za sygnalizację brania punkt dla feedera. Nie możemy również pominąć w naszym porównaniu bardzo istotnego, szczególnie dla początkujących wędkarzy elementu, a mianowicie plątanie zestawu. Odległościówka to najtrudniejsza z metod spławikowych. Zestaw bardzo często się plącze, zwłaszcza jeśli jest skomplikowany i używa go niedoświadczony wędkarz. Natomiast w przypadku feedera jest dużo łatwiej. Dobrze skonstruowany zestaw jest bardzo prosty i praktycznie, praktycznie się nie plącze. W związku z tym za zestaw, za budowę zestawu i plątanie się punkt dla feedera. Ponieważ pochodzę z Poznania, nie powinno Was zdziwić moje kolejne porównanie, które nazwałem ekonomia. Koszt wędki wraz z kołowrotkiem i zestawem jest bardzo podobny w odległościówce, jak i w feederze. Jednak koszty zanęt w odległościówce są trzykrotnie wyższe, szczególnie ze względu na sposób nęcenia i dużo mniejszą precyzję. Feeder jest bardzo precyzyjną metodą, dlatego używa się w niej bardzo mało zanęty. Mniej zanęty to oczywiście dużo mniejszy koszt i co za tym idzie, jeden punkt dla feedera. Wszechstronność i uniwersalność to nasze kolejne kryterium. Matchem możemy łowić na jeziorach, kanałach i wolno płynących rzekach. Duży uciąg praktycznie uniemożliwia stosowanie odległościówki. Feederem możemy Łowić praktycznie na każdym łowisku, bez względu na uciąg, głębokość i odległość, na jakiej łowimy. W zależności od potrzeb możemy użyć innej wędki lub zmienić gramaturę koszyka, ale feederem dopasujemy się do każdego łowiska, w związku z tym za wszechstronność kolejny punkt dla feedera. Była technika, była ekonomia, teraz czas na przyjemność. Nasze kolejne kryterium to widowiskowość brań. W przypadku spławika spektakularne wystawki, powolne zatopienia spławika czy odjazdy w jedną lub drugą stronę to chyba najpiękniejszy moment w wędkarstwie, którego nie doświadczymy w żadnej innej technice wędkarskiej. I nawet najmocniejsze ataki dużych ryb sygnalizowane szczytówką nie dają takiej przyjemności jak taniec spławika podczas brania. W związku z tym zdecydowany punkt dla odległościówki. W ten oto sposób zakończyłem nasze porównanie, naszą konfrontację wynikiem osiem do sześciu dla feedera. Moja ocena oczywiście mogła być subiektywna i mam nadzieję, że moim filmem sprowokowałem Was do sięgnięcia po obie wędki i do zrobienia własnej próby, własnej konfrontacji, aby przekonać się, która technika jest lepsza, która technika Wam bardziej pasuje. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania naszego filmu, jak również do oglądania naszych kolejnych filmów, które już wkrótce pojawią się na naszym kanale.